Dzień dobry wszystkim. Jestem Carollayna i jeżdżę sobie po północnej Norwegii ciężarówkami. Jadę właśnie do Storslett moim małym zielonym smokiem, czyli tirem. I właśnie jesteśmy w tunelu, w tunelu do Storslett, do Sjørsjøsen tak naprawdę. E, tunel ten ma prawie pięć kilometrów długości i wreszcie można tutaj normalnie dzisiaj jechać. <laughs> Powiem tak, jak ostatnio miałam odwilż, to teraz mam mróz. Ale mam taką wichurę, że zmiatam je z drogi. Ale chciałam Wam pokazać, nie wiem czy widać, po prawej stronie teraz będziemy jechać, mamy tutaj skały, a na tych skałach mamy zamarzniętą wodę, takie wodospady zrobione, jak śnieg się stap, topi, a ostatnio było dość dużo odwilży, więc tutaj spływała ta woda, śnieg, no i teraz mamy takie wodospady. W większości tutaj skał, gdzie jedziemy, właśnie są takie miejsca, no magiczne tak naprawdę, więc nawet widzę, jest światełko, latarnie tutaj <laughs> podświetlają, więc można sobie popatrzeć. Tak to jest. No dzisiaj jest wichura. Powiem tak, że mój smok to dzisiaj tak macha ogonem, że naprawdę zaraz odleci. Było parę takich momentów, że no powiem, aż ciepło mi się zrobiło, bo jest lód na drodze, yy, jest wyślizgany przez ten wiatr, ale nie jest tragedia, chociaż w pewnym momencie myślałam, że będzie mi samochód przesuwać. Jak stanęłam, nie mo- stanęłam w jednym miejscu, rozładowywałam się, to jak otworzyłam drzwi, to myślałam, że stracę te drzwi, a później jak wsiadłam, to nie mogłam ich zamknąć. Po prostu dwie ręce i albo ja wypadnę z kabiny, <laughs> albo nie zamknę drzwi. Więc dzisiaj jest dość ciekawa wichura. Właśnie jesteśmy w Sjørsjøsen. To jest taka miejscowość nieduża, też tutaj mam punkt, gdzie wożę rzeczy, ale jadę dalej, gdzie za tą miejscowość do Storslett, gdzie muszę tam być jakby za chwilę, a jest godzina ósma dziesięć prawie. Mamy na horyzoncie jasno, czyli niedługo będzie wschód słońca, gdzieś za jakieś półtorej godziny. Słońce pojawi się nad horyzontem. Może dzisiaj zobaczę to słońce, chociaż nadal jest strasznie nisko, więc, e, więc pewnie nie zobaczę, ale będzie już ten światło słoneczne już czuć po prostu. Wczoraj byłam właśnie na, byłam na wycieczce dziennej e, jako kierowca z turystami e, na takiej po fiordach tutaj w okolicach Tromsø. I powiem tak, było pięknie, oczywiście wiało, było zimno, z minus tak osiem, w tym momencie są minus dziewięć, ale byłam tak przeszczęśliwa wczoraj, wreszcie widziałam taki dzień, dzień, po prostu piękny dzień z kolorami.
No widać, jak wieje, jak, jak zawiewa tutaj trochę śniegu. No wiuwa strasznie dzisiaj. Chociaż teraz to, co jest tutaj, to nie jest źle, bo były takie momenty, akurat jechałam e, jakieś godzinę, półtorej temu, no to wyjeżdżając z tunelu, no to dobrze, żeby nie byłam jakoś rozpędzona ani nic, bo można by było się naciąć mocno. Ale dzisiaj właśnie trzeba uważać i trzeba tak naprawdę mieć się na baczności, że z zaskoczenia może coś się tutaj zdarzyć. To jest już Sjåsen. Widać? Domki, chatki. Właśnie już wyjeżdżamy z Sjåsen. <laughs> Bardzo duża miejscowość, jak większość e, miejscowości tutaj w północnej Norwegii. E, Storslett jest ciut większe, e, nie dużo większe. E, Tromsø jest tak naprawdę jedynym tutaj największym miastem w północnej Norwegii. E, w Tromsø jest około w tym momencie siedemdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców razem z aglomeracją. Jest to jedno z największych miast tutaj na północy. Reszta to są tak naprawdę, bym powiedziała, takie małe prawie wioseczki czy tam miasteczka. No w samej Norwegii żyje, tak? pięć milionów ludzi, więc no, można sobie to tak naprawdę przeliczyć, że na powierzchni Norwegii, która jest trochę podobna jak Polska, jest pięć milionów ludzi. Jadę tam dalej, tam właśnie, tam gdzie jest ten wschód słońca, tam będę się rozładowywać, tam spędzę większość czasu dzisiaj, chociaż będę musiała tu do Sjåsen podjechać. Tak jak mówiłam, tam na wschód jedziemy. Wyjechaliśmy ze Sjåsen, to jest taka droga pomiędzy jakby od, oddzielająca dwa miasteczka. Storslett jest miasteczkiem tutaj jakby takim logistycznym jeszcze w Tromsø, jakby taką ostatnią barierą bym powiedziała. Jak jeżdżą tutaj dostawy, no to z Tromsø, jakby logistyka jest z tej strony. No i właśnie wjeżdżamy do Storslett. Za chwilę po prawej stronie będzie znak Storslett. Tak informacyjnie gdzieś w okolicach niedaleko, gdzieś tutaj. I też jest to nieduże tak naprawdę miasteczko, ale dość przyjemne, dość ciekawe, dość spokojne. O, tu jest znak po prawej stronie. Storslett. Witamy w mieście. Mam tu parę właśnie punktów, ale przyjemnie. Jest lotnisko. Tak, jest lotnisko, mają lotnisko. To centrum. Mają sklepy, oczywiście nie wszystkie takie jak w Tromsø, ale są.
Więc żyje się, da się żyć. Tak się, tak jest w północnej Norwegii ogólnie, że mniejsze te miejscowości, no to jakby muszą dojechać do Tromsø, żeby do jakichś specjalistycznych sklepów czy do specjalistycznych miejsc podjechać. No promami razem stąd tutaj, no to jakieś tak trzy i pół do czterech godzin myślę. Jest, ale nikt nie narzeka. Słychać jak wieje? Ale widać pewnie. No dzisiaj strasznie wieje. Mam nadzieję, że mnie nie zwieje, bo już... Powiem tak, ja strasznie wiatru nie lubię. Mówię, albo odwilż, ale przynajmniej o minus dziesięć się zrobiło, więc jest tak przyjemnie już. No czuć po drodze, że nie jest tak, a tak temp lód się zaczyna robić, więc jest naprawdę super, chociaż się wyślizguje przez te wichury. Tu mamy taki mostek. Dwa samochody prywatne się zmieszczą, dwa ciężarowe nie. Co prawda ciężarowy i osobowy zmieści się pod warunkiem, że y, kierowca osobowego jest, bym powiedziała, normalnym kierowcą. Takim wiedzącym, jak, jak się jeździ i jakie gabaryty ma jego samochód po prostu. To jest centrum Storslett. Tak? <laughs> Główne skrzyżowanie tutaj, na którym ja właśnie skręcam. Jest poranek, ludzie do pracy. Ja zaczęłam pracę o godzinie trzeciej. Dla mnie to już pora lunchu. Ja już po pierwszym, po śniadaniu, po pierwszym śniadaniu nawet już dwie kawy wypiłam, owocki zjadłam, a niektórzy dopiero do pracy. No wieje, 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 ale chyba, ale chyba nie aż tak, jak mi się, jak się spodziewałam. Bałam się, że będzie jeszcze gorzej, bo dzisiaj mówię, po drodze były takie, takie wichury, że lepiej nie mówić. Jadę ja, uwaga. Drogi wąskie, muszę czasem zablokować tutaj w Storslett, jak się rozładowuje całe skrzyżowania, żeby gdzieś podjechać albo wjechać tym moim maleństwem. Ale powiem tak, to jest przyjemne, bo tutaj nikt się o to nie denerwuje, naprawdę. To jest przyjemne, bo powiem tak, że nawet prywatnym samochodem, jak się jedzie w Polsce, to ludzie potrafią po prostu być zdenerwowani i za chwilę po prostu coś. A tutaj czeka się, nie ma problemu.
No, nie wiem, czy tam pan przejedzie. Mówiłam, że wąsko? Tak, tu jest. Buziaki wszystkim, jadę się właśnie rozładować. Pa!